Ty to tu?
Chyba ta.
A? Jo, jakiś robot.
Yo. Animatrony nowe.
To jest lepiej niż tamtej było, ty.
To jest lepiej, to jest bardziej zbudowane lepiej.
Co tu jest?
Wow.
Wow! To da... O nie! Kurwa. Ej, tu są oni.
No tylko, że oni... Ej, to jest ten nowy, ten o, jakiś cep. Foxy w ogóle.
Co to jest? Co to jest?
To jest karton. To jest Foxy, hi.
Coś tu pisze. Nieważne.
A tutaj, a tu. No papierowe ludziki, no.
Ty, to są pracownicy miesiąca.
No tak.
Employee of the month. Dobra.
Czy biuro?
Ej, to jest kurwa lepiej niż było, ty! Co za kurwa lampa?
Tu mamy kamersony.
Inny ten. Ty, no w sumie lepiej jest.
Tu mamy światło.
A tu? Panie, mop z gównem!
A, chyba wiem, tu będziemy się chować. Przed animatronami.
Możliwe.